Radków, dzień drugi. Tak troszeczkę po, pokażemy teraz, jak ten kemping wygląda. Kiedy jeszcze wszyscy śpią, spokojnie możemy przejść, bo jest naprawdę mnóstwo załóg. Mnóstwo, tak jak mówiliśmy, to już kemping jest, camper park właściwie jest zapchany. To, co teraz widzicie, to jest e, wjazd. Stąd wjeżdżamy. Po prawej mamy łazienki dla gości. Przy nich idąc mamy e, małą hodowlę ryb i bar. Nie byliśmy tam jeszcze, dzisiaj tam się wybieramy coś zjeść. To damy znać, jak to wygląda, ale z opinii naprawdę, naprawdę tam jest dość smacznie. Zjeżdżając troszkę w dół mamy od razu recepcję i po mojej prawej stronie mamy taką strefę delikatnie wyparcelowaną, tam po lewej stronie, natomiast tam dalej, a gdzie byśmy poszli troszkę bardziej w głąb, jest wolna strefa, stajemy jak chcemy, ale nie będziemy tam szli z tego względu, że naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo ludzi i tam ludzie już wstają, krzątają się, nie, nie chcę tam z kamerą wchodzić. A tutaj mamy coś, co robi niesamowitą robotę dla dzieciaków. Ta trolka to chodzi od rana generalnie do wieczora. Ktoś się chce pozbyć dzieci, zostawiamy tutaj i mamy ciszę. Kolejną częścią tego camper parku, idąc e, z lewej strony recepcji, mamy już typową, typową część parcelową. Ale może tych parceli nie ma aż tak wiele, ale, ale są. I tutaj też jest to podzielone na dwie strefy, na B, C, tak jak widzicie, i D, strefa C i D. Nazwijmy to, to są części częściowo parcelowane, natomiast sektor B to już są typowe duże parcele, naprawdę duże. Naprawdę duże. No niestety nam się nie udało tutaj już miejsca znaleźć. Zresztą my tutaj dwa razy się przestawialiśmy i, i, i to był bardzo dobry ruch. Na tyle jest dużo osób, że zaczęliśmy się wszyscy ustawiać już nawet na polu namiotowym. O, i tam też w momencie, kiedy my się tam ustawiliśmy, to w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech godzin to pole się zapełniło. No majówka naprawdę jest o, ogromnie przepełniona.
My właśnie drepczemy sobie teraz do samochodu. O, tak to wygląda. My stoimy sobie tutaj. Mamy sąsiadku, sąsiadów, którzy przyjechali dziadkiem, jak my to nazywamy. Byliśmy go obejrzeć. Słuchajcie, powiem szczerze, że niesamowity, niesamowity samochód. Dobra, my wyszliśmy, idziemy sobie na mały spacerek, idziemy na... Na co to, to jest? Guzowata, tak?
Guzowata.
Guzowata. Nie wiem, co to jest, ale idziemy na jakiś taras widokowy. No i jak to historia powtarza? Żeby wejść, zobaczyć coś, trzeba się wdrapywać na górę. Ale idąc zobaczyć, to jest jakiś ośrodek. Ale ładnie, naprawdę ładnie. No i te góry, zobaczcie. Tego kamera może nie oddaje. Poczekajcie, zejdziemy troszkę. Może z tego nam tutaj zasłania te krzaki, ale no, powiem szczerze, robi wrażenie. Robi wrażenie. Jeszcze czekajcie, jeszcze zejdziemy niżej. To na dole, no to jest ośrodek. On w tej chwili nie jest jeszcze czynny, ale jest bar, można sobie usiąść.
To źle idziemy. Poczekaj, to ścieżka jest tam, na dole.
A my drepczemy właśnie na ten taras. O tym właśnie o nim mówiliśmy. trzysta sześćdziesiąt metrów. A idziemy taką, takim mini szlakiem. trzysta sześćdziesiąt. Nie ma tragedii.
To będzie pewnie...
Te, te trzysta sześćdziesiąt metrów to miało być takie lightowe.
Już wolę rowerem jechać.
O, a się okazuje, że to nas...
Ja idę po rowery.
Ja pierdzielę.
Szybciej wjadę.
Daj to spokój. Ale jedyny plus taki, że się idzie cały czas w lesie, także nie ma tego słońca.
Cień.
Tak, fajnie jest, ale... Ale już dwadzieścia metrów przeszliśmy i to już... Już jest mniej.
Idziemy do przodu. Iść do przodu.
Dobra, jest progres. Już jesteśmy bez mała na szczycie. Agnieszka. Agnieszka.
Cały czas.
Dobra, uwaga, uwaga.
Ostatnie siły.
Jesteśmy. Tylko... O kurde, patrzcie. No, powiem tak, już widzimy, że się opłacało tu wejść.
Myślę, że warto tu przyjść, niedaleko jest od kampingu, na którym my stoimy, ale ile tam było? Pół godzinki może dreptania fajnym krokiem, ale widoki fajne, naprawdę warto tutaj sobie przyjść. Niedaleko od, od dołu na samą górę jest trzysta sześćdziesiąt metrów. Idziemy sobie teraz wzdłuż tego całego ośrodka, żeby nie wracać tą samą drogą. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda, ten ośrodek z bliska. I tam jest też jakiś mostek, jakaś kładka. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Przypuszczamy, że gdzieś w centrum sobie wyjdziemy. Tam jak było widać z tego widoku, tak naprawdę po prawej mamy nasz kemping i pewnie gdzieś na końcu tego, tej wody mamy przejście już na nasz ośrodek. No zaraz się okaże.
Sam kemping, no może i fajny, rzeczywiście fajne miejsce, ale e, przyjazd tu w majówkę, pff, no, nie? No właśnie, to my i tak dobrze zrobiliśmy, bo my byliśmy tutaj w środę, to już było pełno, ale to coś dzisiaj tu się dzieje, to już jest, o, to szkoda gadać. A tak poza tym, to, to no, jest tu rzeczywiście gdzie chodzić. Jutro też mamy plany pójść dalej jeszcze na tego e, a, szczeliniec.
Szczeliniec. Na szczeliniec.
No, coś takiego.
Coś takiego.
I, i ten. No to też nam pewnie cały dzień zajdzie. Sobota jeszcze przed nami, to pewnie gdzieś tam e, rowerami pojedziemy, bo też mamy je ze sobą. No i najcudowniejszy będzie niedzielny powrót, bo jak to wszystkie ludziów tu stąd wyjedzie, to będziemy mieć niewesoło. Ale pewnie po drodze jeszcze coś zahaczymy, ale co to jeszcze też nie mamy e, uzgodnione. No dobra, to my idziemy dalej, walczymy dalej.